Witam was bardzo serdecznie w The Mimic.
No.
Christmas!
Już dawno nie było The Mimic, bo z tamtym The Mimic Halloween.
No.
Spróbowaliśmy to nagrać z Roxonem, ale się nie nagrało, więc teraz wam puszczę kawałek z tego.
Ho, ho, ho.
Oh shit.
I mamy coś palić.
Co jest O, stary, widziałeś to?
Mamy inwentory. Wow.
Co tam jest? A nie, to jest jakiś ogień tam się pali.
Co?
Ogień się pali, a na tacy mali.
Ogień.
Gdzie jesteś?
A, patrzę tutaj.
O, dwa franki. Musimy trzy rzeczy spalić tylko.
A tutaj...
Musimy znaleźć jakieś rzeczy, ale nie wiem, czy to jest coś nas goni w ogóle. Ale w sumie zawsze, gdy coś musimy zrobić, no to nas coś goni.
Musimy coś spalić.
Tylko co może nas... O, słyszysz to?
No bo tak to działa.
<gasps> Stary, słyszysz to?
O stary, no. A sobie podgłośniłem.
Co to kurwa jest?
Ogień.
Ej, jakiś jakby golonka kaszlał. O stary, to jest kanalizacja!
Co?
O, to jest tutaj na górze, w tych wentylacjach. Stary, on może nagle wyskoczyć z wentylacji.
Ups, boję się już. Kurwa.
Dobra, idziemy.
To ty idź. To ty pierwszy.
O, idzie tu! Dobra. O, stary, był tutaj.
Aaaa! Jestem.
O!
Co? Pal!
Nie mamy co spalić.
No.
O, może coś w górę.
A czekaj, bo tam coś jeszcze było.
Stary, to coś jest za ścianami.
Stary, bo tam coś jeszcze jest.
Gdzie?
No tam, na dole.
Jezus, to on coś mówi.
Nie, dobra, to jest na górze. Stary, wyłącz tą muzykę. Powiedział, że nie lubi muzyki.
O, safe tu jest jakiś.
Open. A.
Co to jest za cholera?
Stary, trzeba włączyć tę muzykę.
On no tak, on nie lubi muzyki. Stary, co ty zrobiłeś?
Nie wiem, to już się samo włączyło.
Kuźwa.
Pierdolę z tym. Wyłącz się. A chwilę, bo nie lubi muzyki, bo go to odstrasza.
O, stary!
Co?
A!
Kurwa, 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 kurwa.
Stary, co to było? No, więc teraz idziemy do The Mimic Christmas.
Christmas!
Christmas, tak. Dobra, dobra.
O, siema.
Idziemy do domku, ale to fajnie wygląda.
Jej, święta u diabła, czy coś. Panie Mikołaju.
Okej.
Ju.
To jest co? O! Co jest?
Ho, ho.
Kurde.
Co to było?
Uuu, coś tu jest.
Gdzie?
Okej. Jakaś laska.
Siema.
Życie! Ej, co jest od razu z nogi?
Pa. Save point.
O, chodźcie.
Guys.
Jak?
Tu coś jest.
A, spadłem!
Okej.
No debile.
O, motor.
Kurde, ja też.
Motolo.
Motolo. O, jeszcze te.
Dobra, gdzie on jest? O, na.
Dobra, ja się ja.
O, już nie ma tego.
O gdzie?
O!
Co się dzieje?
To się...
Zielony goni!
Do środka! Albo nie do środka!
Zostaw mnie, kurwa!
To było głupie!
Nie.
Do domu weszło!
Nie. Dobra.
Żyjesz?
Zabiło mnie.
Привет! Привет! Zabił mnie!
Okej, jestem w domu.
Ej, to jest złe, to jest straszne.
Teraz tak. O!
Haj.
Jezus. O!
Gdzie? Do domu! Wychodzę z tego domu!
Goni nas?
Wipitelamy.
Okej, ona jest tylko w tamtym.
Dobra, to jest straszne.
Normalne.
Nie.
Do góry!
Takie krzyki.
O!
Tu, tutaj, obok tego typa z orzechu.
Ej, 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 on mnie goni, on mnie goni!
Do niego, do tego typa z Squid Game'a!
Co?
O kurde, idzie.
Idę do was, idę do was.
Save point.
Zostaw mnie! Elo.
Idę do was.
Nie.
Siema. Haha! To było tak blisko mnie?
We won. No? Obok ciebie to dosłownie było.
Co tu mam zrobić? Kręćmy na tamtego chata.
Nie wiem.
Nie wiem.
Wow!
Bierz liny. Wow!
Jezu, jak ona szybko!
Gdzie wy jesteście?
To było tak...
Aha.
O! Coś znalazłem.
Co?
Sami Mikołajem, może nimi coś robi.
Co? Idę. O!
Tam gdzie jest choinka.
Lecimy, lecimy sanie! Siema!
I można coś z nimi robić.
O!
Gdzie jesteście?
Dlaczego ją przyprowadziliście?
Musimy mieć jakieś, żeby ugasić to.
No.
Ugasić coś musimy. O!
Chodźcie pod ten.
O! Szymon?
<laughs> Ej!
Okej. <laughs> No to! A co jeżeli to jest Hello Neighbor takie? Podróbka Hello Neighbor.
Stary, ja się ukryłem pod pianinem.
Stary, to jest podróbka Hello Neighbor.
Hej, tu jest piwnica.
Co?
Gdzie?
Na dwa razy na lewo.
O! Mam piwnicę.
Goni! Goni!
Tu jest komin, jakieś drzwi, jakieś... To jest to tortur?
Jezu, ile tego... Ej, co to jest? Co to jest?
Kurde, co to jest? To ona sobie robi...
Co?
O, mamy kartkę.
Coś?
Objective, Fix Santa's Light.
Please repair.
To... Ej, to musimy coś zebrać, żeby naprawić te.
Repair progress. And fire rush.
O panie, są elfy!
No.
No właśnie wiem.
O panie!
Co? O! Okej. Żyjemy. Żyjemy.
Ja gdzie poszedłem?
Tak!
Albo przede mną. Stary, mi brakuje staminy.
Biegnie nami! Do dziury, do dziury, do dziury.
Ja nie jestem w dziurze. Cip, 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 cip.
What the fuck? What the fuck? Czemu puścił jakieś dymy?
Co?
Patrz, co się dzieje. No patrz, jakieś dymy.
Gdzie?
O! Jakieś dymy ona puszcza, ona pali. A!
Ona robi.
Jestem w piwnicy.
Nie chcę. O, cześć, Szymon.
Szymon, do dziury.
Uważaj, bo ona jest tam obok.
O to chodźcie do mnie.
Pierdalam. Kurwa! Idę do garażu. Chwila! Gaśnica! Guys, guys, nie, nie, nie.
<laughs> Nie! Zaciąłem się!
Haha, mnie zabiła. Nie, nie.
Ja nie lubię tej
Guys, guys,
Ej, czemu ona
gry.
guys.
wyszła? Ona wyszła poza mapę!
Jeden poszedł w dziurę.
Ona wyszła poza mapę! Ej, dobra, spokojnie, rozdzielmy. Co? Gdzie ona jest?
A, no dobrze. Co to jest? Ona się teleportuje!
No mówię ci!
Mam to!
O, dobra.
Gdzie jesteś, Olkson?
Idę na górę.
Nie ma ognia. Guys, nie ma ognia.
Jest, mam 33%.
To chodź do piwnicy.
Jedę na górę. O, widzi mnie! Szymon!
No!
<laughs> Ale cię nie...
Lina! Mogę wziąć linę.
O, Szymon Olkson! Lino!
Wziąłem linę. Nie wiem, co to robi, ale dam to do sań.
Gdzie jesteś, Olkson?
Nie wiem. Udało mi się!
O, musimy naprawiać sanie?
Coś zrobiłem.
Tu jest jakieś... Co to jest zamek?
To jest schron.
O! Mamy! Na piwnicy jest. Była. Musimy się dostać. Biegniesz. O!
Wabię ją.
O! Aha. Okej, dobra.
Co?
Biegnę, biegnę do sań!
Mogę już iść?
Biegnę, bo chcę. Biegnę, bo chcę. Bo życie jest złe. Naprawiam sanie, naprawiam sanie. Let's go!
Naprawiaj sanie, tak.
Naprawiłem!
Start to end again.
Goni mnie! Goni mnie!
Ej!
No i co? E.
19 jakichś toysów mamy zebrać.
No, E.
Co?
Jakiś zwierzaków. O, tu jest zwierzak jeden. O, mam. Dobra, jakieś po prostu przedmioty musimy zbierać. Tu jest jakaś zabawka? Tak, jest zabawka.
Okej.
Tutaj jest.
O nie.
Będę teraz wydalać. Zabawka.
No, wiesz. Dobra, rozdzielmy się, bo musimy wszyscy... Zabawka! Jeszcze jedna.
Nową zabawkę!
Gdzie jest?
Gdzie była?
Tak, tu elf!
Idę do elfa! Szybko do elfa, do elfa. Siema elf, no i co?
Don't! Ej, powiedział don't! Nie idź elfa!
Grab the key of Krampus to the...
All the toys.
O nie! Teraz musimy do niej podchodzić, tak? Tylko zabrać jej klucze.
Nie mogę wziąć!
Kurde, zabrałeś?
Się. A! To jest niemożliwe!
Dawaj, dawaj, dawaj.
Mir.
No, no było blisko.
Miałem prawie.
Ale...
No! Dawaj. No kurde, dawaj mi te! No nie wiem. O!
Co my robimy?
Dawaj! Miałem prawie, już miałem!
Jest.
No. O. No przecież miałem!
No było prawie, no.
Ja pierdzielę.
Dawaj te klucze.
Don't be naughty.
Oszalał, stary dziad.
<laughs> Fontana, co to chodzi?
A zrobię, że to czeka.
Tylko się nie da zabrać klucz.
Już
No.
Kurde, jedna twardo miałem.
miałem już całe, ale mnie szukało.
No, dawaj te klucze.
Za nią trzeba pójść przez chwilę. Taka głupia.
No.
Kurde, prawie miałem.
Mam, ludzie!
Jestem tutaj, się nie da otworzyć mu. Dziewczynko, pomóż. O, jest.
Let's go!
Udało się.
Finally!
O, dzień dobry.
Yeah.
To było tyle.
Nowe zabawki, umówienie Mikołaja. Naprawiliśmy jego sanie.